Witam wszystkich. Na tym filmiku pokażę Wam, jak wykonać skill o nazwie La Croqueta. Jest to skill czterogwiazdkowy. Służy on głównie do tego, żeby wykiwać obrońcę bądź nawet bramkarza, co zobaczycie na klipach, które tutaj przygotowałem. La Croqueta, tak jak wspomniałem, wymaga czterech gwiazdek sztuczek i można go wykonać na dwa sposoby, stojąc bądź biegnąc. Zdecydowanie jednak lepiej działa ten trik, gdy stoimy w miejscu, dlatego zalecam zawsze przed zrobieniem La Croquety wykonać zwykły fake shot, żeby po prostu zatrzymać się piłkarzem w miejscu i wtedy wykonać La Croquetę. Gdy nasz przeciwnik podchodzi do nas w linii prostej, La Croqueta sprawi, że wyjdziemy obok niego po zakończeniu triku, czyli ominiemy obrońcę w dosyć sposób taki dosyć, dosyć płynny. Jak wykonać La Croquetę? Żeby wykonać La Croquetę, wciskamy przycisk L jeden bądź L B na Xboxie i jeżeli stoimy w miejscu, to wystarczy prawą gałkę ruszyć do góry bądź do dołu, jeżeli jesteśmy obróceni w prawo. A jeżeli patrzymy na przykład w dół, no to gałkę yy, robimy w prawo lub lewo. Cały czas trzymając przycisk L jeden bądź L B na Xboxie. A jeżeli jesteśmy w ruchu, to cały czas trzymamy gałkę lewą w kierunku, w którym idziemy. Wciskamy przycisk L jeden bądź L B i wtedy prawą gałką przesuwamy w stronę, w którą chcemy zrobić La Croquetę, czyli lewo bądź prawo. I tak naprawdę jest to tyle. Jest on bardzo skuteczny, zwłaszcza w polu karnym, gdzie no, nie mamy jak przede wszystkim przedostać się przez obronę przeciwnika. Wtedy możemy zaskoczyć właśnie przeciwnika takim skillem, który dosyć był popularny w poprzednich fifach, w tej fifie i w poprzedniej jakoś nie widzę, żeby ludzie go używali, aczkolwiek jest to nadal użyteczny skill. Możliwe, że ludzie po prostu zapomnieli z uwagi na to, że tyle nowych sztuczek się pojawiło w międzyczasie, ale La Croqueta cały czas jest skuteczna, także gorąco polecam do poćwiczenia go sobie na arence, a potem już w meczu. Także dzięki wielkie, do usłyszenia. Pozdrawiam.